W dniu wczorajszym, 15 stycznia w godzinach popołudniowych dwóch snowboardzistów zaginęło w rejonie Kasprowego Wierchu. O zdarzeniu oraz prowadzonej akcji opowiedział nam Edward Lichota, ratownik TOPR-u.
Dzisiaj rano dostaliśmy taką informację od jednego z rodziców, że dwójka snowboardzistów nie powróciła z wczorajszego wyjścia w góry. Istnieje takie prawdopodobieństwo, że właśnie wyjechali na Kasprowy, zaczęli zjeżdżać, ale teraz nie wiadomo gdzie. Czy pomylili drogę, zjechali na słowacką stronę, czy na naszą. No dzisiaj od rana już taka akcja była prowadzona. Również w akcji brał śmigłowiec tutaj i ratownicy z pokładu no, próbowali coś, doszukać się jakichś śladów, coś wypatrzeć, ale nic takiego no, nie udało się wypatrzeć. Również po stronie słowackiej działa Horska Służba. Te działania trwają po stronie Cichej, po stronie południowej Kasprowego Wierchu. No i jak na obecną chwilę nie mamy jeszcze informacji, na jakim to jest etapie.
Właśnie dotarła do nas informacja, że obaj snowboardziści zostali odnalezieni cali i zdrowi po słowackiej stronie Tatr. Obecnie ratownicy Horskiej Służby sprowadzają ich na dół.